Wunsz na tronie. Klasyka. Kupiłem Nokia 1710 właśnie w tym celu. Teraz mogę grać, nie będąc rozpraszanym przez kolejne powiadomienia z Messengera, Snapchata i Instagrama. Do pełni szczęścia brakuje tylko zimnego piwa.
A ja zacznę ten weekend nostalgicznie, a skończę lekko mrocznie w oparach absurdu i czarnego humoru. Na pierwszy ogień idzie więc odświeżono Locoroco. Boże, ile ja godzin spędziłem przy tym tytule na PSP. I ten motyw muzyczny do teraz mnie prześladuje. Na szczęście później, dla równowagi, zapuszczę się w mroki rezydencji ze Sexy Brutal, by pobawić się w Dzień Świstaka. Kto by pomyślał, taka prosta gierka, a ile zabawy.
Żeby osiągnąć sukces, trzeba się rozwijać. Nikt nie wie o tym lepiej niż Yarny. Ten włóczkowy bohater gry Unravel zrobi wszystko, aby dotrzeć do celu, którym jest odzyskanie wspomnień i odszukanie śladów zaginionej rodziny. Przemierzy łąki i pola, bagna, rzeki i lasy. A ja będę dzielnie mu towarzyszył.
Świat jest pełen niebezpieczeństw i złych ludzi. Czas go uratować. W tej walce zachować należy jednak szczególną ostrożność, aby nie skończyć z limem pod okiem. Jak ja. W ten weekend będę grał w Dragon Ball Z Fighting 2 i mam nadzieję, że ratowanie świata w tej gierce pójdzie mi lepiej niż w prawdziwym świecie. Trzymajcie kciuki.
Ograliście już premierowo Mass Effect Andromeda? Cóż, macie pecha. Dopiero po paru łatkach gra nadaje się do użytku. Jeśli czekaliście do tej pory, to jest właściwa okazja, by znowu sięgnąć do tego uniwersum.
A w co wy gracie w ten weekend? Dajcie znać w komentarzach.